Zjadł człowieka, na czyjeś żądanie. Armin Meiwes, zwykły facet z małej miejscowości. Wyglądał normalnie, rozmawiał kulturalnie, nikt by nie zgadł. W sieci szukał nieprzypadkowej ofiary, szukał ochotnika. Ktoś odpowiedział, ktoś, kto chciał umrzeć, ktoś, kto poprosił, by go zniszczyć. Bernd Brandes. To nie był szał, to nie był przypadek. To był plan, chłodny, metodyczny, spełnienie chorej obsesji. Na sali sądowej nie płakał, nie krzyczał, mówił spokojnie, jakby opowiadał o podróży. Skazany na dożywocie, ale słowa, które padły potem, mrożą krew. Gdybym mógł, zrobiłbym to znowu. To nie legenda, to prawda z naszych czasów. Jeżeli chcesz więcej takich historii, zostaw komentarz. Ale pamiętaj, nie wszystko, co szokuje, zasługuje na sławę.